Jak tam byłeś koło katedry jako jedyny?
Bardzo dobrze, trzeba przed wyjazdem pomodlić się, katedra, Ostra Brama, no i wszystko. I u mnie jeszcze koło nie spuściło, a u niektórych spuściło, no to.
A, czyli pomogło.
Ja myślę, że pomogło, trzeba, to tradycja tak zawsze. No.
A jak po A jak po pierwszym etapie?
Duszy. Bardzo fajnie, super pogoda, trochę deszczyk, on orzeźwia. Jeżeli byłby upał, to byłoby o wiele gorzej. Ale tak to mówię, super.
Czyli pogoda idealna.
No tak, prawie.
I co teraz dalej będzie?
A dalej obiad, kiwiny, dawno jadłem akurat, fajnie. No. <laughs> A później gdzie? Do Aukštadvarisa pojedziemy. Tam nocleg już. No niedużo, takie, jak powiedzieć, odstępy dziecięce, bo bywało, że z przyjaciółmi w dzień 150 km jechaliśmy i całkiem dobrze było. A tutaj około 50 to. No tak, szybko to przyleci ten dzień.
Sił nie ma.
Nie ma siły? Tylko 50 km.
<laughs> Ty nie przywyksz jeszcze.
Nie przywykszy, ale to po 3 dniach będziesz chyba już bez problemu.
Będę super.
A problemów nie było żadnych z rowerem?
Koło było pęknięte.
Pierwszy etap wspaniale. Dołączyły do nas jeszcze, dołączyły dwie osoby. Jedno koło przyklute, ale już zreperowali. Co jeszcze?
Drugie też.
A, dwa koła. I jeszcze otrzymaliśmy pompkę w prezencie od jakiegoś miejscowego Polaka z Lentvaris.
Trudno jechać, no już nogi czujemy, ale damy sobie radę, tak.
Okej, obiad potrzebny.
Potrzebny.
A nie martwicie się, że po obiedzie będzie ciężko jechać jeszcze prawie 30 km?
Miałam taką myśl, <laughs> ale postaramy się.
Okej, a bez problemu z rowerem?
Tak, mam wygodny rower.
A tobie jak się jechało?
Trochę trudno, <laughs> ale dałam radę.
Okej, a z rowerem zero problemu?
Zero problemu.
Lubisz fotografować?
To ja już próbowałam fotografować w trasie, jadąc na rowerze. Całkiem udało się, tylko no zobaczymy później, jakie tam zdjęcia, ale <laughs> kilka wyszło.
Gumę złapaliśmy, zmieniamy koło.
A to tak jechaliście na tym kole, który nie miał powietrza?
No jak, trochę jest, jeszcze trochę jest, ale już to totalny minimum.
Już na granicy.
Nie, no to już granica taka, że już prawie nie ma nic.
Nie, jechaliśmy i tam za Grzegorzewem, Grigiškės, zajechaliśmy do jednego domku. Tam akurat nam jeden pan pomógł, nawet pompkę dał. No i fajnie, ale tego nie wystarczyło jakoś tam. Nie zalataliśmy tą dziurkę do końca.
To wszystko było robione za szybko i zrobione było z brakiem.
Tak, wyciągamy dętkę, później trzeba trochę jej napompować, żeby zobaczyć, gdzie jest ta dziura dokładnie.
Będziemy szukać dziurki.
Później jak napompujemy, najciekawszy
Właśnie ta pompka to jest podarek od dziadka. Dziadek nam podarował pompkę.
Podarek od pana, który mieszka w Grzegorzewie. Nie, on nie w Grzegorzewie, a Nowe Lętwarowo.
Nowe Lętwarowo.
Do zobaczenia w Wilnie!
Do zobaczenia w Wilnie!
Do zobaczenia w Wilnie!
Do zobaczenia w Wilnie! Do zobaczenia w Wilnie!
Do zobaczenia!